Nawet gdy przegrasz, to nie płyń bez nas. Podobno prawda to najlepszy żeglarz. Gdy to odegnasz, to się odegrasz. Zrobisz se dziabę gangu na żebrach. To ulic martwy krzyk, który raz o tym dziś. osiemdziesiąt jeden trzyma szyk, Y trzy, kilka płyt, kilka lat, kilka żyć. Jeśli kurwy chcą się bić, to będziemy naszych wsi. Sopot północ, Gangsta Street. Ładuję Glocka, to Street osiem jeden. Spotkanie jest w lesie pod gwieździstym niebem. Gdy razem z Andrzejem idziemy po ciebie, to lepiej się kurwo oglądaj za siebie. Nie kupuję w Hebe, słucham sobie ebe, ebe, bo życie to nie tylko pogoń za chlebem. Mało lat z osiedla wypełnia się gniewem. Mów mi Lucky Seven, moje życie ghetto heaven. Nie muszę już sięgać po Maka Eleven, bo srebrzysta pani ochroni mnie śpiewem. To księżycowy błysk, zabijają się za zysk. Gdy odjeżdżam, słychać peace, G S P like C J N G, lyrical hustle jak Run D M C. Gdy wnikam do miasta, to jaram jak rasta, a wojnę to mam od dzieciaka we krwi. T H C to nie C B D, fuck the P I S, N F V O D. Dash my crest when I'm finding my place, to nie pękam jak les, gdy mi pukasz do drzwi. Nawet gdy przegrasz, to nie płyń bez nas. Podobno prawda to najlepszy żeglarz. Gdy to odegnasz, to się odegrasz. Zrobisz se dziabę gangu na żebrach. To nie płyń bez nas. Męski mężczyzna.
<laughs> Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Julia Przeździk, T V Reklama. Znajdujemy się na konferencji M M A V I P cztery i rozpoczynamy ten wywiad po raz czwarty. Czwarty.
Tak.
Jest ze mną G S P, witaj. Po raz czwarty.
Witaj serdecznie po raz czwarty, tak, dokładnie. Witajcie słuchacze, e, a po raz pierwszy. E, tak, tak, dokładnie.
Po raz, tak, wy po raz pierwszy. G S P, rozpoczęliśmy już temat męskości. Dawaj coś więcej, dokończ ten temat.
Tak, no bo, bo mówiłaś, że ten, że jak założyłaś nogę na nogę, to mówiłaś, no dawaj ty też.
No.
I, i ja stwierdziłem, że może jednak nie, bo mogliby to widzowie odebrać, że, że to jest niemęskie, nie? A tak naprawdę to bardzo ciężko określić w dzisiejszych czasach.
Co jest męskie, a co nie?
Tak, że to jest taki bardzo, bardzo szeroki temat, bardzo złożona sprawa, nie?
No właśnie, a propos męskości, na M M A V I P trójce była walka kobiety z mężczyzną. Tutaj Marcin mi już zdradził, że ta walka była specjalnie pokazana w ten sposób, żeby zobaczyć, czy według, wiesz, zdania widzów kobieta może wykonywać wszystkie prace, czy nie. Co ty o tym sądzisz?
No właśnie to podejście większości ludzi jest w ogóle w, w tym wypadku seksistowskie. Oni w ogóle nie kumają klimatu, że skoro ona zgodziła się...
Dobrze, że Kazik kuma klimat.
No, Kazik kuma klimat kartel, nie? No, oczywiście. No, a w każdym razie Nie, nie, nie skumali klimatu, nie? Bo skoro ona się zgodziła na tą walkę, nie? I ona chciała ją wziąć, tą walkę, nie? To oni nie powinni hejtować, nie wiem, jakiegoś tam jej przeciwnika czy coś, bo skoro ona chciała się bić z mężczyzną, to powinni jej na to pozwolić, tak, oczywiście, że tak.
To był jej wybór.
Ludzie w dzisiejszych czasach są tacy nowocześni, mówią o tam o równości i tak dalej, a to wszystko jest przekłamane. Oni mówią to, co jest poprawne politycznie i to, co jest akceptowalne, a nie, a nie, a nie to, co uważają naprawdę za słuszne. No i tutaj wyszło takie trochę szydło z worka, taka, takie wieśniactwo, nie? Znaczy z całym szacunkiem, ponieważ, ponieważ tutaj też trzeba podkreślić, że ludzie, którzy pochodzą ze wsi, to są bardzo wartościowi ludzie i wielu z nich jest dużo mądrzejszych niż ci, którzy pochodzą z miasta. Niektórzy właśnie prawdziwi wieśniacy to bardzo często bywają ci, którzy wychowali się w samym centrum miasta.
To prawda, to są najwięksi wieśniacy. <laughs> Nie obrażając miastowych.
Mhm. Zazwyczaj, zazwyczaj tak, zazwyczaj tak. No, mądrość nie wybiera. Tu nie chodzi ani o płeć, ani o kolor skóry, ani o stan posiadania. Zawsze wszędzie są, są ludzie mądrzy i głupi po prostu.
Powiedz mi właśnie e, propos e, Kazika. Twoja ostatnia walka z Kazikiem, no wygrałeś. E, powiedz mi, kto teraz będzie twoim rywalem? To już możesz zdradzić, bo będzie po konferencji.
E, bo, już mogę zdradzić, bo, tak, tak, Boski Roman, Boski, bo, Boski, tak, Boski Roman, no.
Boski Roman.
Myślę, że bardzo fajny, ciekawy przeciwnik, e, e, co nie powiedzieć, jest legenda polskiego rapu, gdzieś tam e, w, w, firma, nie można, nie, nie można się oszukiwać, moje pokolenie się na tym wychowywało, więc dla mnie to jest turbo zajawka, nie? A przy okazji Romek jest naprawdę w porządku, inteligentnym facetem. Od dawna ćwiczy, więc będzie dla mnie dużym wyzwaniem, myślę, że znacznie większym niż Kazik. Jest też troszkę cięższy ode mnie, ale to jest ta, ta waga jest, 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 jest podobna gdzieś tam. Jest, jest solidnie zbudowany. No myślę, że myślę, że to będzie bardzo ciekawa walka. Jeszcze nie dogadaliśmy do końca reguł walki, ale tak planujemy, żeby ta walka odbyła się w tajskim boksie.
To na grubo.
Tak, jako pierwszy, jako pierwsza w ogóle tutaj w gali by była, no, no, no tak, tak, tak.
W tej federacji. Może jeszcze rzymska klatka do tego.
Nie, nie, bez rzymskiej klatki. Normalny ring, boks tajski, bijemy się, łokcie, kolana i to by było fajne, to by było ciekawe, ale bez parteru, nie?
Mówisz, że e, legenda polskiego rapu, wzorowałeś się na nim, gdy ty rozpoczynałeś swoją przygodę z rapem?
Nie, nie wzorowałem się akurat na Boskim Romanie. Ja w ogóle jak zaczynałem swoją karierę z rapem, to nie wzorowałem się na nikim z Polski. Na, ja się wzorowałem na Tupaku.
Okej.
No i to taki, ja, ja jestem unikatem, oczywiście absolutnie się nie porównuję, nie? Ale to był dla mnie ten, oczywiście ja cały po, taką klasykę po, polską, e, wiesz, ale taką prawdziwą klasykę, to ja znam wszystko na pamięć, jestem jak encyklopedia.
To w takim razie kto jest twoim ulubionym raperem polskim?
E, na obecne czasy? Kurczę, ciężko powiedzieć.
No dawaj, no wybieraj jednego.
Nie ma takiego.
Nie ma takiego, to wybierz paru twoich najlepszych.
Nie, polskiego nie, polskiego, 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 pols, polskiego nie.
A czyli polscy w ogóle do ciebie nie przemawiają.
Ja ewentualnie chłopaków jakichś ze Starej Gwardii to szanuję, a ja ogólnie, wiesz, to nie jest tak, wiesz, to słucham ziomków na przykład, czy coś, ale ja się staram unikać. Jakieś fa- fajne są na przykład, wybra- niektóre lubię wybrane numery danych osób, to, to prędzej, nie? Jakby nie ma chyba takiego rapera na polskiej scenie, którego twórczość cała by mi się dała. Nie, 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 nie ma takiego. A, y, i chyba nawet wśród tych starych takiego nie ma, wiesz. Y, y, w amerykańskiej też bardzo niewielu takich jest i większość już nie żyje.
To kto w ogóle teraz jest twoim takim, wiesz, em, guru, e, jeśli chodzi o rap?
Ja nie mam już guru, jeżeli chodzi o rap.
Nie masz w ogóle.
Ja szanuję y, raperów z całego świata, szanuję y, kozaków, y, y, niezależnie właśnie od nacji, od pochodzenia. Lubię sobie zgłębiać te tajniki rapu z, w najróżniejszych językach i to jest dla mnie, to się masz, i to jest dla mnie e, jakby najważniejsze. W, w, w... O, grubo, czy masz małpę?
Jezu, Majku. No, patrzcie.
A jak, on, jak, ona się, jak ona się nazywa?
Majki.
Majki?
Patrz, no idzie do ciebie.
Cześć, przyjacielu. Ojejku. Cześć.
Jaka słodka małpeczka.
Mogę go, mogę go pogłaskać?
No tak, może, śmiało.
Cześć, Majki. Bo mnie lubią zwierzątka, mordo.
Hej.
Przeszłem.
Bo ja lubię zwierzątka. Cześć, przyjacielu. Kochany jesteś.
Jaka słodziutka.
Ojejka. Majkuś. To jest, to jest dopiero, to jest dopiero wywiad.
Takie rzeczy.
To co, Tomek, zaraz, zaraz wpadasz na wywiad z małpką?
Ojejka.
Dobra.
Przyjść tak.
No.
Chodź, Majki.
Ojejka. Proszę, oddaję, oddaję.
Chodź, Niuniu. No, chodź, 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 chodź.
Nie, on nie chce, nie, nie chce ode mnie iść. <laughs> Dzięki, mordo. Oj, prze, przepiękna małpka, kochana. Najlepsza na świecie.
Dobra, G S P, powróćmy do tematu twojej walki. Powiedz, jak przebiegają przygotowania, bo w końcu jesteś tutaj dzisiaj po to, żeby e, ogłosić wszystkim tak, że walczysz, z kim walczysz.
A no, zapomniałem całkowicie.
Powiedz, jak przebiegają przygotowania w takim razie.
Znaczy, wiesz co?
Jeszcze ich nie ma.
<laughs> Jeszcze nie zacząłem. Dopiero zacznę. Wiesz, znaczy oczywiście coś tam sobie trenuję, nie? Ale po, po walce y, y, trochę tak, najpierw trochę zamelanżowałem po samej wygranej, później poćwiczyłem trochę, no i później na te święta, Sylwestra, to sobie, a na Alkomaster lekko poleciałem, no znaczy to akurat wtedy może bardziej niż lekko, no, ale ten, a ten, a tak, a teraz, a teraz, teraz trochę tak na święta, znaczy na święta to jeszcze chory byłem, nie?
Lekko! Tak łagodnie mówiąc, to lekko.
Ale Sylwestra troszeczkę
Każdy chory na święta, każdy chory.
wiesz co, mnie dopierdzieliło to, wiesz, to, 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 to ta hybryda różnych chorób, co gdzieś przyszła z tych laboratoriów jakichś, nie?
Okej. No.
Naprawdę miałem takie objawy, nie? To jest naprawdę, naprawdę niebywałe, że miałem, miałem najpierw tak jakbym miał...
Nie, no, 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 no. <laughs> O tym nie mówimy.
A, no, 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 dobrze, no, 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 no.
Rozum, zrozumieliśmy. E, w takim razie, kiedy rozpoczniesz swoje przygotowania, ponieważ jak już mówisz o swoim rywalu, że on jednak...
Takie na grubo teraz.
Od, od kiedy? Od teraz?
Od jutra.
Od jutra.
No, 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 znaczy może od jutra nie, bo jutro, jutro to jeszcze będę wracał do domu, ale od pojutrze. No, będę po dwa razy dziennie ćwiczył do, do walki po prostu.
Okej, a jak tak... A jak z alkoholem?
Znaczy, nie, teraz w ogóle nie będę pił, nie? Nie ma, nie ma opcji, no.
Nie będziesz, ale jeszcze pijesz.
Nie, no dzisiaj nie piję.
Dzisiaj nie pijesz.
Nie, jestem trzeźwiuteńki. Palę zioło. O, przepraszam, nie powinienem chyba tego mówić. Wyce- wycenzurujecie, wypikacie? No, to dobrze.
E, tak, wypikamy. E, dobra, czy ty jakoś przygotujesz, przygotujesz się specjalnie pod e, swojego rywala? Masz jakiś może już game plan w głowie, który będziesz chciał e, zrobić, czy będziesz leciał na totalnym spontanie?
Mam, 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 mam taki game plan, ale nie zdradzę.
No wiem, że nie zdradzisz, wtedy walka by nie miała sensu. E, propos twoich e, kolejnych rywali, czy ty planujesz jeszcze jakieś walki?
No tak.
Masz upatrzonego jakiegoś, wiesz, rywala, jakiegoś rapera, z którym byś chciał zawalczyć?
Znaczy, mam kogoś upatrzonego, ale nie nazwałbym go raperem.
Nie nazwałbyś. A czy przed walką w takim razie na konferencji wchodziłaby walka na freestyle?
Nie, bo ja, bo ja w ogóle nie lubię walk na freestyle. Ja lubię sobie pofreestylować, ale, ale, ale to tak, tak bez bitu, tak bez bitu, to...
No to dawaj, lecisz z czymś. Wywołaj tutaj kogoś do walki. Ja ci bitu nie dam. Tomka możesz poprosić, może Tomek tutaj ci da bit.
Może ja jakiś beat włączę. Mam coś chyba.
Nie no dawaj, jak ktoś tutaj będzie, to...
Jeżeli się nie mylę, czekaj, od, nie wiem, czy to nie od... Czy od Oil Beatsa mam chyba jakiś tutaj beat. Spoko, spoko.
Dobra, teraz...
Albo coś mojego puścić, tak?
No, obojętnie.
No to, to w sumie chyba C J N G spoko. No, to znaczy to jest po polsku. Może będzie coś słychać w ten, jak przystawię do mikrofonu, to może będzie słychać coś bitu, nie?
A tam bit, ważne, żeby ciebie było słychać.
A dobry, a tu akurat od Kruxa. Nawet gdy przegrasz, to nie płyń bez nas. Podobno prawda to najlepszy żeglarz. Gdy to odegnasz, to się odegrasz. Zrobisz se dziabę gangu na żebrach. To ulic martwy krzyk, który raz o tym dziś. osiemdziesiąt jeden trzyma szyk, Y trzy, kilka płyt, kilka lat, kilka żyć. Jeśli kurwy chcą się bić, to będziemy naszych wsi. Sopot północ, Gangsta Street. Ładuję Glocka, to Street osiem jeden. Spotkanie jest w lesie pod gwieździstym niebem. Gdy razem z Andrzejem idziemy po ciebie, to lepiej się kurwo oglądaj za siebie. Nie kupuję w hebę, słucham sobie ebe, ebe, bo życie to nie tylko pogoń za chlebem. Mało lat z osiedla wypełnia się gniewem. Mów mi Lucky Seven, moje życie ghetto heaven. Nie muszę już sięgać po Maka Eleven, bo srebrzysta pani ochroni mnie śpiewem. To księżycowy błysk, zabijają się za zysk. Gdy odjeżdżam, słychać peace, G S P like C J N G, lyrical hustle jak Run D M C. Gdy wnikam do miasta, to jaram jak rasta, a wojnę to mam od dzieciaka we krwi. T H C to nie C B D, fuck the P I S, N F V O D. Dash my crest when I'm finding my place, to nie pękam jak les, gdy mi pukasz do drzwi. Nawet gdy przegrasz, to nie płyń bez nas. Podobno prawda to najlepszy żeglarz. Gdy to odegnasz, to się odegrasz. Zrobisz se dziabę gangu na żebrach.
To nie płyń bez nas. Dobry, nie? Spoko jest.
Dobre, no dobre. Powiedz mi, czy to jest jakaś e, przestroga, jakiś znak do twojego e, rywala, którego dzisiaj poznamy, czy nie?
Znaczy, nie, myślę, że myślę, że myślę, że to nie jest żadna przestroga. Ten, Romciu to jest stary diabeł z, z ten, z Krakowa. On ten, on to, on, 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 on kuma klimat, wiesz. W tych czasach, kiedy on się wychowywał, a tak, Kazik kumał klimat kartel.
A Kazik kumał klimat?
<laughs> Tylko że u niego jest to, że on kuma tylko klimat kartel, żadnego innego klimatu nie, nie, już nie łapie. A ten, ale to, to już nie, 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 ma co, nie ma co wjeżdżać Kazikowi na głowę.
Jeszcze mam do ciebie pytanie odnośnie e, karty walk. E, Czy kogoś walka, oprócz oczywiście twojej, jeszcze ciebie tutaj interesuje?
Wszystkie mnie interesują.
Która najbardziej?
Kurczę, wiesz co, to aż ciężko wybrać, tu jest tylu, tu jest ty, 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 tylu ciekawych w ogóle, wiesz, ty, ty, ciekawych osobistości, że tutaj jest ciężko wybrać walkę. E, znaczy napra napra naprawdę bardzo mnie interesuje walka Chica z e, Ruromską, znaczy z Żuromem chciałem powiedzieć. E, I ten...
Może Chick wparuje z małpką do ten, do ringu.
No, no, może wejdzie do ringu, ale mam nadzieję, że Chick go uwali, bo nie oszukujmy się, no ale Żurom to jest taka postać e, według mnie bardzo negatywna, która gdzieś tam e, pokazała, że naprawdę jest, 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 nieciekawym, jest nieciekawym osobnikiem i takim i podejrzanym typkiem. <laughs>
Podejrzanym typkiem, a ty nie jesteś podejrzanym typkiem?
Nie, ja nie jestem. Ja jestem miłym, uczciwym chłopakiem, dobrze mi z oczu patrzy, jestem dżentelmenem.
To co sądzisz w takim razie o, o e, akcji Żuroma Stop Pomówieniom?
Znaczy to o tej, w której wyłudzał pieniądze od ludzi yy, w zamian za to, że ich tam obroni, a to tak, tak, kojarzę, kojarzę, yy, wstyd.
Wstyd.
Tak, no.
A propos właśnie pomówień, pomówień, to mam...
Musimy rozłączyć, bo tutaj mi wydzwaniają, nie ma dzwonienia podczas wywiadów i wyciszamy telefon. Pyk. Przepraszam cię bardzo.
To jest profesjonalista, szkoda, że od początku nie wyciszyłeś, ale, <laughs> ale nieważne.
Że wcześniej nie wiedziałem, tak.
E, propos pomówień. E, mam do ciebie pytanie odnośnie sytuacji, od której, o której jest od dwóch dni głośno w internecie, odnośnie Leksia.
Mhm.
Leksia. Czy to jest pomówienie, czy co to jest według ciebie?
O Jezu, wiesz co... Wiesz co, to byś, byś się musiała pytać, byś się musiała pytać bardziej psychotropa odnośnie tych aferek, jakiś tam z Leksiem. Dla mnie to jest bzdura ogólnie. Jest, ogólnie oczywiście jest to blechem, bo normalny żaden chłop nie musi wysyłać zdjęć swojego pindola do dziewczyny, żeby ją zdobyć, a to wręcz w ogóle dla każdej chyba normalnej dziewczyny to jest wręcz odstraszające. Słuchaj, a jakby na przykład ktoś do ciebie pisał, nie? I tak wiesz, coś tam piszecie, jest okej, okej, i nagle dostajesz zdjęcie jego zaganiacza. To e, jest to dla ciebie plus czy minus?
To zagania mnie do tego, żeby zakończyć rozmowę.
No właśnie, wiesz co chodzi i właśnie i to jest, to jest cały myk, nie? Jakby facet, który chce zdobyć kobietę, powinien y, użyć siły swojego charakteru przede wszystkim, bo y, dla większości kobiet, y, znaczy oczywiście nie mówię, że, że, że wygląd się w ogóle nie liczy, ale y, dużo bardziej liczy się charakter niż wygląd. I ogólnie ja myślę, że dla większości facetów też. Nie, to nie jest wcale tak.
A czy według ciebie takie zachowanie to, to wiesz, to jest taka oznaka mm, niepewności s- wiesz, swojego, swojej osoby, czy, czy jak ty to widzisz?
Dla mnie to jest po prostu oznaka <laughs> tego, że Leksiu jest niezłym oblechem. Wiesz, no, dla mnie, nie, wiesz co, wiesz, jak, jakbym miał tak psychologicznie rozkminiać tego Leksia, to bym musiał cokolwiek, to bym musiał cokolwiek, to musiałbym cokolwiek o nim wiedzieć, wiesz co chodzi, ja nie oglądam takiego gówna.
No dawaj, rozkmin to psychologicznie, bądź jak krycha.
Ja nie wiem, co to, skąd tam jest, jakieś, nie wiem, ekipy, czy skądś tam, o teraz mnie pewnie, pewnie mnie zhejtują, małolaci, ale ja tego nie znam w ogóle.
Nie sądzę.
Ja tego, ja tego w ogóle nie znam, to nie jest, to nie jest mój klimat, oni nie sobą nie reprezentują niczego, co by mnie ciekawiło.
Twój klimat to jest Kazik, klimat i tyle od klimatu. Ode- od klimatu odejdźmy.
Jedyny klimat, tak, właśnie, tak, tak.
Odczepcie się klimatu.
Jedyny klimat to jest tak, to, to jest klimat kartel, nie? Chłopa, tam chłopaki dzielą, tutaj wiesz, tutaj linia produkcyjna, wiesz. A, przepraszam, teraz.
Dobra. <laughs> I na tym, I na tym zakończmy. Zostaw sobie energię na konferencję, żebyś mógł się odpalić.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, ty mi dodałaś energii. Jesteś tak, jesteś tak, jesteś tak śliczna, że aż ciężko, że aż ciężko się nie dodała.
O, no to super. Myślałam, że... Myślałam, że energiczna.
A energiczna również jesteś, bardzo inteligentna, ale, ale, ale jesteś nawet olśniewająco piękna, więc, więc, więc no, siedzenie z tobą na tej jednej kanapie to czysta przyjemność.
Również.
Aż, wiesz, aż się tak spieszyłem, że na początku usiadłem naprzeciwko. Wiesz.
Dla mnie rozmowa z tobą to była również ogromna przyjemność. Dziękuję tobie bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.